A już się A, <laughs> ja. Zapraszam Was do kolejnego odcinka z vlogów. Dzisiaj będziemy zajmować się walentynkami i o moich okularach. A więc zapraszam serdecznie do oglądania. Okej, a więc najpierw zajmiemy się walentynkami. Walentynki to czas, gdy ci, co się kochają, spędzają ze sobą dużo czasu. U nas obchodzimy walentynki w szkole tak, że robimy każdy sobie koleżankom i kolegom walentynki. Można także robić nauczycielom. I wkładamy do takiej skrzynki, a właśnie w poniedziałek samorząd uczniowski rozdaje te walentynki dla tych, których jest to właśnie te walentynki. <laughs> Ja trochę dziwnie zabrzmiało. I właśnie zrobiłam sobie takie ubranko, <laughs> wiem, trochę dziwne. Zielone pasuje do koloru oczów. I no, walentynki, no, walentynki, no każdy wie, co to walentynki. I ja zrobiłam walentynki dla moich przyjaciółek. Zrobiłam im ich tyle. Wow. Dobra, sio. No. No, sorry za moją nieostrość, ale mój telefon dzisiaj szaleje. Bo niedługo walentynki. Piszcie w komentarzach, tak jak zwykle was proszę i piszę i mówię i wszystko. Piszcie oczywiście, <laughs> właśnie piszcie w komentarzach, co bym mogła nagrywać. No, bo ja serio nie wiem, a chcę, żeby wam to się podobało. Na pewno zrobię serię ze Zniszcz ten dziennik, bo jedna osoba chciała i jeśli wam się spodoba, no to będę nagrywać dalej. Może także Stoni książkę też nagram. Co ja robię? Jem. No i teraz możemy zająć się w sumie tematem już moich okularów. Czyli okulary dostałam w ten czwartek. Kurde. <laughs> Sorry, ale mój Pet Shop jest ślizgi, że tak powiem, i nie umiem trzymać Pet Shopa, wiem, to głupie, tralalala. XD. A, i jeśli teraz to oglądacie i jest opóźniony głos, to sorry, nagrywam telefonem i mnie tak też tak samo wkurza pewnie jak was. To oglądacie to i na przykład ja coś mówię, a to jest takie coś. No wiecie, nie? To jest takie coś na przykład, nie? No i to jest takie, no ja tego nie widzę. Często jak dodaję intro lub piosenkę właśnie, no to tak jest. I odeszłam z tematu moich <laughs> okularów. No dobra, więc ja dostałam te okulary w czwartek. I dzisiaj jest sobota i dzisiaj pewnie wstawię ten filmik. No i okulary mam takie. Zobaczcie.
A to one. <laughs> One są takie czarne na zewnątrz, a w środku są białe. Jednak takie wybrałam. I mam strasznie słaby wzrok, ponieważ mam aż -1 i 75, więc to strasznie słabe, naprawdę źle widziałam. Teraz dzięki tym okularom widzę super. Super wyraziście i szczegółowo, <laughs> że tak powiem. No i to są moje okulary. No. Cieszę się z tych okularów, mimo że naprawdę pewnie połowa świata nienawidzi okularów. Pewnie później nie będę już chciała ich nosić, tak jak pewnie każdy. Lecz na razie cieszę się, ponieważ nie przeszkadzają mi. Po prostu, a poza tym mogę je ściągać, jeśli chcę pobiegać czy coś, to mogę ściągać, bo po prostu ja widzę dobrze, znaczy <laughs> nie widzę dobrze, po prostu widzę tak lekko zamazanie i to